Witam Państwa, dzisiaj pokażę, jak zrobić plik haftu, tak by móc mm, kilka jak gdyby imion na koszulki wgrać do maszyny Haftex z poziomu jednego pliku i potem po kolei sobie haftować każdą koszulkę w innym rozmiarze z danym imieniem. Tutaj wybieramy sobie w programie, obojętnie jakim, wpiszecie sobie te imię czy tam nazwisko. Ja tutaj zrobię same imiona, żeby było szybciej. To będziemy jedno mieli. O, przepraszam. Tak, mamy wygenerowane. Zmniejszymy sobie wielkość. Tutaj takie zrobimy na dziesięć milimetrów. O, no tutaj wpiszę dziesięć. To mamy jedno. Tu mamy jakąś spację, to usuniemy. Tak. Tak, teraz sobie zrobimy drugie. Bierzemy sobie inny kolor. Tak, tak z, z ręki szybciutko, więc dziesięć. I teraz co, co robimy? Pozycję tych imion dajemy na zero zero, żeby mieć na środku. One nam się nałożą. Tak, jako jedno miejsce. No i to teraz zapisujemy na pendrive'a. Zaraz pokażę dalej. No i teraz wgrywamy ten plik do hafciarki. Tu masz nasz, no mamy nasz plik. Potwierdzamy go, wchodzimy do teraz u nas wybór kolorów. No i teraz możemy sobie wybrać tak. Albo te same kolory, mo, są, będziemy mieli kilka możliwości, albo, albo wybrać sobie tutaj zamiennie, tylko wtedy nam się tutaj maszyna nie zatrzyma. Eee, albo nie, możecie tak zrobić. Możecie wybrać normalnie kolory różne, albo te same. My wybierzemy te same, bo powiedzmy, że koszulki mamy w tym samym kolorze, tak? Jedynką sobie zrobimy. A może to zróbmy czwórką. Wszystko. Czwórką, tak? Przechodzimy na ostatnie, wybieramy tamborek. Ustawimy maszynę.
Zakładamy pierwszy tamborek z tą naszą na przykład pierwszą koszulką z imieniem. Ja zrobiłem tutaj na kawałkach tkanin, żeby było prościej. Oczywiście test obrysu. Czy nam się mieści? Tak. To mamy to. Teraz przechodzimy do panelu tego głównego i teraz tu musimy w tej opcji zmienić z tego automatu i strzałeczka góra-dół na sam automat. Maszyna będzie wybierać nam kolory, które żeśmy wpisali, albo, jak, albo tym samym kolorem będzie, ale co zmianę koloru powinna nam się yy, zatrzymać. I jeszcze jedną rzecz musicie sprawdzić. Tutaj wejść w ustawienia. Moment, czy tu wystarczy parametru. Yy... O! I teraz tu musicie zmienić parametr B trzynaście, start identyczne kolory. Tu robimy na wyłączenie, żeby ona nam nie łączyła tych kolorów sama. Wychodzimy. I teraz tylko start. Tutaj źle zrobiłem jeszcze początek, koniec jest na punkt startu od literki P, ale to tutaj już nie ma tak naprawdę znaczenia. Teraz się nam maszyna obcięła, zatrzymała. Zmieniamy tamborek, czy tą koszulkę jak gdyby na następną z tym imieniem Jacek. Zakładamy i robimy tylko start. Maszyna zaczyna robić nam imię Jacek. To jest taki najprostszy sposób, jeżeli chodzi o taką edycję kilkunastu. Tu możemy zapisać tych imion, tych nazwisk bardzo dużo na tym pliku. Ważne, żeby one były idealnie na siebie nałożone i połączone jako osobne kolory w programie. Wy to zrobicie w każdym programie, niezależnie od marki programu.
I jak macie do wykonania na przykład takich sto koszulek, każde inne mm, na imię, nazwisko, no to to by było tych sto plików do wgrania, tak? Natomiast w tym, w tym momencie macie w jednym pliku wgrane całość, tylko zmieniacie tamborki. Należy sobie tylko zawsze zapisać, który, w której warstwie jest dane imię, nazwisko. No i mamy następne gotowe. I zatrzymuje się. I tak wielokrotność, ile by było tych nazwisk, będzie maszyna się zatrzymywać.